Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus Król Polski i Maryja Królowa Polski. W dniu 31 października 2024 roku odbyła się czwarta rocznica intronizacji Jezusa Chrystusa Króla Polski. Bardzo pragnęliśmy godnie uczcić naszego Króla i Pana. Zapowiedzi programowe i zaproszenia na uroczystość były skierowane do dzieci Bożych, które odpowiedziały swoją obecnością. W tym gronie uwielbiliśmy Majestat Królewski Pana Jezusa Chrystusa modlitwą, zawierzeniem i dziękczynieniem. Wielogodzinne nabożeństwo wraz z naszym opiekunem księdzem Sławomirem bardzo nas umocniło, dając nadzieję na dalsze promowanie idei Królestwa Bożego w coraz szerszych kręgach naszej Ojczyzny, w rodzinach i wszystkich sercach rodaków. Ele here. Zarząd Fundacji przedstawił program działania i zaprosił do współpracy aktywnych przedstawicieli poszczególnych regionów kraju do tworzenia struktur składających się choćby z kilku pobożnych rodzin, tworzących duchowe księstwa Królowej Polski. Na przykład Księstwo Małopolskie, Królowej Matki Bożej Tuchowskiej, Księstwo Świętokrzyskie, Królowej Matki Bożej Łaskawej w Kielcach, Księstwo Dolnośląskie Królowej Matki Bożej Łaskawej w Krzeszowie i wszędzie tam, gdzie jest czczona przez wiernych, koronowana Matka Boża co najmniej od 100 lat. Prosimy o zgłaszanie się osób, które chciałyby na swoim terenie w najbliższym czasie powołać duchowe księstwo dla szerzenia się Królestwa Bożego w naszej Ojczyźnie. Naszym znakiem rozpoznawczym będą piękne chusty noszone na wszystkie uroczystości w Królestwie Jezusa i Maryi. Zamówienia prosimy składać pod telefonem Halina 507 015 737 lub na stronie internetowej www.krolestwojezusaimmaryi.pl. Podajemy również dobrą wiadomość o decyzji Zarządu Fundacji przelewu ostatniej raty wpłaty na wykonanie figury Jezusa Chrystusa Króla Polski. Następne ofiary będą przeznaczone na wykonanie figury Matki Bożej Królowej Polski. Prosimy o kontynuację materialnego wsparcia na ten cel przez zakup cegiełek oraz inne formy wsparcia. Wszystkim darczyńcom serdecznie dziękujemy, prosząc Pana Boga o łaski Boże dla naszych ofiarodawców. Z Panem Bogiem, Halina Maria.